Witajcie, z tej strony Waterlord T V i w tym odcinku opowiem o drugim zwiastunie filmu Avengers Endgame. Do czwartej części Avengers zostało mało czasu, jeśli nie wiecie ile, zapraszam na moją stronę na Facebooku, gdzie odbywa się odliczanie, więc nie przedłużając, zaczynamy. Drugi zwiastun końca gry, która, przypominam, zajmuje obecnie trzecie miejsce w rankingu niepotrzebnych tłumaczeń, rozpoczyna się podobnie jak pierwszy trailer od monologu Ironmana. Jest to prawdopodobnie ta sama wypowiedź, którą w pierwszym zwiastunie nagrywał dla Pepper Potts, jednak możemy teraz usłyszeć jej rozszerzoną wersję. Tony wspomina swoją ucieczkę z jaskini, po której został Iron Manem, i w tym momencie widzimy scenę z pierwszego filmu M C U, w której to właśnie Stark ucieka w swej pierwszej zbroi. W całym zwiastunie możemy zauważyć wiele scen z retrospekcjami nagrywanymi na czarno-biało, jednak zauważyć możemy, że został w nich zaznaczony kolor czerwony. Może to być po prostu ciekawy zabieg wizualny, trochę symbolizujący krew, a co za tym idzie śmierć wszystkich sproszkowanych bohaterów, jednak kolor czerwony może mieć swe źródło w kamieniu rzeczywistości, jednak kiedy widzieliśmy Thanosa używającego kamienia w Infinity War, zamieniona rzeczywistość była kolorowa. Czarno-biało-czerwone barwy możemy też zobaczyć na logo Marvela od Infinity War. Sceny retrospekcyjne nie mają jednak tylko na celu emocjonalnego wydźwięku. Zwróćcie uwagę na to, jaki te sceny mają związek z obecną sytuacją Tony'ego. Najpierw widzimy jego ucieczkę z jaskini, kiedy udało mu się znaleźć sposób na oszukanie wiążących go terrorystów i w tragicznych warunkach zbudować pierwszą zbroję. Iron Man znajduje się obecnie w podobnej sytuacji. Jest uwięziony z łysą osobą w miejscu bez ucieczki. W spocie Big Game widzimy krótkie ujęcie Tony'ego i Nebuli budujących coś. Możliwe, że tak jak w swym debiutowym filmie, Iron Man sam wydostanie się z kłopotów. Kolejną retrospekcją jest scena również z pierwszego Ironmana. Jest to scena, w której Iron Man otrzymuje od Pepper na pamiątkę swój pierwszy reaktor. I jak pamiętamy, to właśnie dzięki niemu Starkowi udało się przeżyć po ataku Obadiah Stane'a. Może on więc symbolizować ratunek dla Ironmana, a konkretnie ratunek ze strony Pepper Potts, która dała mu prezent. Jak wspomniałem w omówieniu pierwszego zwiastuna Endgame, istnieje spore prawdopodobieństwo, że w czwartej części Avengers zobaczymy, jak Pepper przywdziewa zbroję Rescue i możliwe jest, że to ona uratuje Starka.
Ostatnią retrospekcją związaną z Iron Manem jest scena z trzeciej części jego przygód, w której widzimy Pepper trzymającą maskę Tony'ego. Jak pamiętacie, Pepper była wtedy pewna, że Iron Man nie żyje, jednak znalazła zawartą w masce wiadomość. Obecnie Avengers nie mają pojęcia, czy Iron Man przeżył pstryknięcie, jednak możliwe, że dowiedzą się tego z wiadomości, którą im wysła. Na dodatek, w tej scenie widzimy, jak Pepper nakłada maskę Ironmana, co również może sugerować, że w Endgame zobaczymy ją w stroju. Widzimy teraz ujęcie na Bentara zastygłego w przestrzeni kosmicznej, prawdopodobnie bez paliwa. Widzimy też scenę, w której Tony wygląda przez okno statku, podobnie jak w scenie z pierwszego zwiastuna, ale możemy teraz zauważyć inną kolorystykę. Ciekawą rzecz możemy zauważyć w prawym dolnym rogu ekranu. W pierwszym zwiastunie widzieliśmy jedną niewyraźną smugę lekko pomarańczowego światła, jednak teraz zarysowują nam się dwie wyraźne niebieskie wiązki i możliwe, że nie należą one do jakiejś tam gwiazdy. Może ich źródło znajduje się w jakimś statku kosmicznym, na przykład statku łowców, czyli oryginalnych komiksowych Strażników Galaktyki, albo do pozostałej połowy statku Thora, która również dryfuje gdzieś w przestrzeni kosmicznej. A może będzie to statek Kaczora Howarda, który z pewnością przyczyni się do fabuły Endgame. Albo też Stan Lee, który jak widzieliśmy w drugiej części Strażników Galaktyki ma kontakty z kosmitami, a prezes Marvel Studios potwierdził, że jego scena w Avengers Endgame została nagrana jeszcze przed jego śmiercią. Na mojej stronie na Facebooku prowadzone jest odliczenie do Endgame, w którym codziennie pojawia się nowy bohater. W plakacie z Iron Manem możecie znaleźć ankietę dotyczącą tego, jak Tony zdoła dotrzeć na Ziemię, którą, jak można się było spodziewać, wygrywa Kaczor Howard. Wszyscy jednak wiemy, że w ankiecie nie pojawił się najważniejszy podejrzany, bo uznałem, że jego obecność tam byłaby zbyt dużym spoilerem dla filmu. Tony Stark zostanie tak naprawdę uratowany przez Elona Muska i jego kosmiczną Teslę oczywiście. Chyba nie zapomnieliście, że ci dwaj robią interesy już od dwa tysiące jedenastego roku.
Mister Musk, how are you?
Hi, Pepper. Congratulations on the promotion.
Thank you very much. Thank you.
Elon, how's it going?
Hey.
Those Merlin engines are fantastic.
Oh, thank you.
Yeah.
Yeah, good idea for an electric jet.
You do.
Yeah.
Then we'll make it work.
Jedziemy dalej i widzimy scenę z pierwszego filmu o Kapitanie Ameryce. Scenę, w której Steve Rogers zostaje przyjęty do armii. Była to sytuacja, w której kapitan podjął bardzo ważną dla niego decyzję, decyzję, która wpłynęła na całe jego życie, a konkretnie prawie je zakończyła, chociaż tak naprawdę to wydłużyła. W czwartej części Avengers możliwe, że Steve znowu będzie musiał dokonać takiej decyzji, że będzie musiał poświęcić siebie, by ratować innych. W tej scenie z pierwszego starcia dowiadujemy się, że Kapitan Ameryka próbował dostać się do wojska pięć razy,
Where are you from, Mister Rogers? Hmm? Is it New Haven?
Or Paramos. Five exams in five different cities.
That might not be the right file.
Jednak za każdym razem bez powodzenia. Co jeśli jest to znak, że w Endgame Avengers również będą próbować kilkukrotnie pokonać Thanosa? Kto wie, może właśnie pięć.
I just went forward in time to see all the possible outcomes.
Well, how many do we win?
Five.
Może będą kilkukrotnie cofać się w czasie i wypróbowywać nowe scenariusze, które przewidział Doktor Strange, i może ze wszystkich czternastu milionów sześciuset pięciu starć z Thanosem, to właśnie piąte było tym zwycięskim? A może ta scena została tu pokazana tylko po to, by przypomnieć nam początki Steve'a Rogersa i ukazać, jak M C U rozwinęło się przez te ponad dziesięć lat, a ja dorabiam do tego jakieś teorie. W każdym razie słyszymy głos agentki Carter.
The world has changed. None of us can go back. All we can do is our best. And sometimes the best that we can do is to start over.
Jest to ta sama wypowiedź, którą słyszeliśmy w drugiej części Kapitana Ameryki,
The world has changed. None of us can go back. All we can do is our best. And sometimes the best that we can do is to start over.
która podobnie jak Endgame wyreżyserowana została przez braci Russo. I ta wypowiedź na pewno nie znalazła się w zwiastunie przypadkowo. Znalazła się tam dlatego, że bracia Russo pozwolili użyć w kampanii promocyjnej tylko osiem minut filmu, więc twórcy trailera musieli się ratować urywkami z innych filmów. Ale tak w rzeczywistości to kwestia Peggy ma w sumie sporo sensu. Ważne są dwa konkretne zwroty.
None of us can go back.
Nikt z nas nie może się cofnąć i oczywiście w kontekście Endgame chodzi o cofnięcie się w czasie. W wersji polskiej tej wypowiedzi słyszymy wręcz...
Dla nikogo nie ma powrotu.
Yy, nie, nie, to yy, czemu nie użyli tu słów z Zimowego Żołnierza? W tamtym filmie wypowiedź brzmiała tak.
Zegara nie da się cofnąć.
Zegara nie da się cofnąć. No, jak się nie da? A jeśli nie cofnąć, to może chociaż zapętlić?
Dormammu, I've come to bargain.
Słyszymy też zdanie,
Is to start over.
czyli zacząć od nowa, co również sugeruje podróż w czasie. W jaki sposób Avengers mogliby taką podróż odbyć, mówiłem już w poprzednim omówieniu zwiastuna i rozwinę to jeszcze na podstawie tego, co widzimy w końcówce tego trailera. Ale na razie widzimy scenę z trzeciej części Kapitana Ameryki, scenę pogrzebu agentki Carter, która znalazła się w zwiastunie zapewne dlatego, że może być ona ważną motywacją dla Steve'a do działania.
Dopiero co słyszeliśmy fragment jej rozmowy z kapitanem, a w pierwszym zwiastunie widzimy, jak wyjmuje on kompas z jej zdjęciem. Aż dziwne, że Peggy nie została wzięta pod uwagę na plakatach do filmu. Teraz widzimy ujęcie na zamgloną Statuę Wolności. Dookoła niej możemy zobaczyć mnóstwo różnych łodzi, co nie jest raczej codziennym widokiem. W spocie Big Game widzimy wpływ pstryknięcia na resztę Nowego Jorku, a w dalszej części drugiego zwiastuna zobaczyć możemy, że wpłynęło ono na całą ziemię. Widzimy bowiem Tokio pogrążone w mroku, zupełnie niepodobne do swojego codziennego wyglądu, ale do tego dojdziemy za chwilę. Na razie widzimy krótkie ujęcie na Kapitana Amerykę. W spocie Big Game zobaczyć możemy, że jest on na jakiegoś rodzaju terapii czy coś. Możliwe, że jest tam dlatego, że przypomina mu to o zmarłym Falconie, który prowadził taką działalność dla weteranów, ale możliwe jest, że to właśnie Steve prowadzi spotkanie, zachęcając ludzi do niepoddawania się. Jak wiemy, ma on całkiem spory talent, jeśli chodzi o wygłaszanie mów.
And it's a price I'm willing to pay. And if I'm the only one, then so be it. But I'm willing to bet I'm not.
Did you write that down first?
You know your teams, you know your missions. No mistakes. Look out for each other. This is the fight of our lives.
He's pretty good at that.
Right?
Następnie widzimy Hawkeye'a, który, jak wspomniała w Infinity War Natasha, znajdował się w czasie walki z Thanosem w areszcie domowym, podobnie jak Scott Lang. Na nodze Clinta możemy nawet zauważyć coś, co wygląda jak nadajnik, który nosił Ant-Man. W każdym razie widzimy, jak Hawkeye trenuje ze swoją córką strzelanie z łuku. Możliwe, że jest to odwzorowanie komiksowej historii, w której Clint również szkolił swoją następczynię. W tle możemy zobaczyć także żonę Hawkeye'a i pozostałą dwójkę dzieci. Następną sceną, jaką widzimy, jest scena z Roninem, czyli mroczniejszą wersją Hawkeye'a z komiksów. Jak mówiłem w pierwszym omówieniu zwiastuna, Clint zapewne zostanie Roninem po tym, jak jego rodzina wyparuje. Widzimy, że podchodzi do niego Czarna Wdowa, to pewnie ona leciała wtedy tym Quinjetem, który widzieliśmy nad Tokio. Teraz widzimy kolejną retrospekcję. Tym razem z pierwszej części Thora, owszem, z tej, w której Chris Hemsworth miał swoje blond brwi. Jak Kevin Feige mógł dopuścić do tego, aby ten klip znalazł się w zwiastunie Endgame? O, tak lepiej. Thora widzimy też w scenie wyciętej z Infinity War, kiedy patrzy się na śmierć wszystkich sproszkowanych po tym, jak nie celował w głowę. Mówi wtedy,
Oni wszyscy umarli na moich oczach.
możliwe, że nie chodziło mu tylko o sproszkowane postaci, ale również o Odyna i Asgard, które przed chwilą widzieliśmy w retrospekcji.
Ta scena mogła też zostać użyta w zwiastunie z innego powodu. Jest to chwila, w której Thor mówi ojcu, że nie będzie od niego mądrzejszego króla. I ma to sens. Odyn rzeczywiście byłby na tyle mądry, by celować w głowę. W scenie śmierci bohaterów z Infinity War warto zaznaczyć, że nie została ona idealnie odwzorowana. Tak jak we wszystkich innych retrospekcjach na czerwono zabarwione są przedmioty, które faktycznie czerwone były, tak w tej oryginalnej scenie rękawice Kapitana Ameryki były bardziej brązowe. Możliwe, że zostały zabarwione dlatego, że pomiędzy resztą retrospekcji scena po prostu czarno-biała wyglądałaby trochę dziwnie, ale bardziej prawdopodobnie jest, że reżyserzy chcieli w ten sposób ukazać, że Steve czuje się tak, jakby miał krew na rękach. Po raz kolejny stracił Bucky'ego i połowa wszechświata zginęła dlatego, że nie pozwolił zabić Visiona wcześniej.
We don't trade lives, Vision.
Tak, zdecydowanie. Życie sztucznej inteligencji jest warte o wiele więcej niż życie wszystkich żołnierzy Wakandy starających się ją obronić. Teraz widzimy krótkie ujęcie na Czarną Wdowę, której włosy z powrotem są długie i zmieniają barwę na rudą. Oznacza to oczywiście, że akcja Endgame będzie się rozciągała na co najmniej kilka miesięcy, bo w niektórych scenach zobaczyć możemy Nataszę w krótkich blond włosach, a dalej w zwiastunie widzimy, że jej włosy są już zupełnie rude. Widzimy krótkie ujęcie na Hulka, albo raczej Bruce'a Bannera, bo zielony potwór nie pokazywał się od momentu, w którym został zmiażdżony przez Thanosa. Możemy jednak zauważyć, że nawet sam Banner nie pokazuje się już więcej w zwiastunie i może nie jest to spowodowane tym, że nie może się zmienić w Hulka i z tego powodu nie jest zdolny do udziału w misji. Może chodzi właśnie o to, że Bruce jednak zmienił się w monstrum, ale usunięto go ze zwiastunów, żeby nie spoilerować filmu, podobnie jak w Infinity War, tylko że wtedy akurat go dodano. W internecie możemy znaleźć mnóstwo teorii na temat usuniętych postaci ze spotu Big Game i może tą usuniętą postacią jest właśnie Hulk, a może nawet nie sam Hulk, a wręcz profesor Hulk, na którego temat również możemy sporo usłyszeć. W komiksach istnieje bowiem historia, w której Banner wynalazł sposób, aby zmieniając się w zielonego potwora zachować ludzki rozum i jest sporo teorii, że właśnie coś takiego zobaczymy w Endgame. Następnie widzimy Ant-Mana, któremu najwyraźniej udało się uciec z wymiaru kwantowego, po tym jak utknął w nim w scenie po napisach filmu Ant-Man i Wasp. Jak pamiętamy, Hank Pym, Janet Van Dyne i Hope wyparowali, więc ktoś inny musiał uratować Scotta albo zrobił to sam, tak jak w swoim debiutowym filmie. Było wiele teorii, że ocali go Kapitan Marvel, jednak po premierze jej solowego filmu wiemy, że jednak nie mieszka ona w kwantowym mieście. Zobaczymy więc, jak Ant-Man poradzi sobie z ucieczką z tamtego wymiaru. Widzimy w każdym razie, że dał on radę i ogląda obecnie świat, który może wyglądać dla niego dość postapokaliptycznie. Tak jak wspomniałem w omówieniu pierwszego zwiastuna, Scott może być jedną z kluczowych postaci w Endgame, bo jest on w posiadaniu tunelu do wymiaru kwantowego, który znajduje się w jego wanie i możliwe, że to właśnie za jego pomocą Avengers uda się przenieść w czasie.
Zapewne przekaże wszystko, co wie o podróży w świat kwantów Starkowi i Bannerowi, możliwe nawet, że zapewni im wręcz całe laboratorium, bo jeżeli uważnie się przyjrzymy, możemy zauważyć, że Scott trzyma na czymś rękę i wydaje mi się, że jest to rączka od laboratorium Hanka Pyma. Dalej widzimy Quinjet lecący nad Tokio, w którym, jak wspomniałem, znajduje się zapewne Czarna Wdowa poszukująca Hawkeye'a. W następnym ujęciu widzimy już tych dwoje razem, jednak nie na pokładzie Quinjeta, a Bentara, co potwierdza, że Stark i Nebula zdołają dotrzeć na Ziemię, albo Avengersi w kosmos. Widzimy teraz Hawkeye'a gdzieś, nie do końca wiadomo gdzie, ale zdaje się, że jest to już po tym, jak został odnaleziony przez Czarną Wdowę, bo Clint ma już swój łuk, a widzieliśmy, że jako Ronin woli używać katany. Widzimy teraz Rocketa i War Machine'a walczących ramię w ramię, a nawet na ramię. Możemy zauważyć, że Rhodey otrzymał nową zbroję. Możliwe, że jest to War Machine Buster, zbroja nie z komiksów, a z klocków Lego, bo zestawy z Endgame już wyszły. Ta zbroja nie wygląda jednak na tak wielką jak Hulkbuster z czasu Ultrona. Co do Rocketa, to on również otrzymał upgrade stroju. Widzimy to lepiej w spocie Big Game. Możemy zauważyć, że bardzo przypomina to komiksowy wygląd Rocketa. Mamy jeszcze krótkie ujęcie, na którym lepiej zobaczyć możemy wygląd Hawkeye'a. Jestem pewien, że na widok jego włosów wszyscy fani zakrzyknęli zgodnie. Dalej widzimy Ant-Mana już w swym stroju, który prawdopodobnie znajduje się w siedzibie Avengers. Następnie zobaczyć możemy Thora i początkowo mogłoby się wydawać, że to ujęcie bardzo przypomina moment przybycia Boga Piorunów do Wakandy, jednak nie jest ono czarno-biało-czerwone i w Infinity War Thor nie patrzył się w ten sposób na swój topór, Stormbreaker, tylko od razu wskoczył do walki. Możliwe jest jednak, że ta scena ma miejsce faktycznie w Wakandzie i faktycznie kiedy walczyli z Thanosem, jednak jest to inna wersja tej walki, już po tym jak Avengers cofnęli się w czasie, a to konkretne ujęcie to moment, w którym Thor ma okazję rzucić Stormbreaker w Thanosa, jednak tym razem spogląda na niego, wiedząc, że musi celować w głowę. Scena ta może jednak również mieć miejsce w czasie rzeczywistym, a Thor może znajdować się na Tytanie dwa, planeto farmie Thanosa, a jak miałby się tam znaleźć i jakie mogłoby być jego zadanie, opowiem za chwilę. Na razie widzimy Nebulę, która, podobnie jak Hawkeye, znajduje się gdzieś. Możliwe, że jest w podobnej sytuacji do Thora, możliwe, że miejsce, w którym się znajduje, to Tytan, odmieniony po ponownie toczonej tam walce z Thanosem. Tym razem Nebula ma jednak dwie pałki zamiast jednej, więc z pewnością go pokona. Albo użyje chociaż jednej, żeby powstrzymać Quilla od uderzenia Thanosa.
Thank you!
Możliwe jest jednak, że nie cofnęła się ona w czasie, a znajduje się na jakiejś innej planecie, również walcząc z Thanosem. Więcej ujęć tej planety widzimy w special looku na Avengers Endgame. Poza Nebulą znajdują się tam co najmniej Iron Man, Kapitan Ameryka i Thor, a także Thanos, którego zobaczyć możemy siedzącego w tle obok swej nowej, dziwnej broni. W special looku widzimy też Sanctuary dwa, statek Thanosa, oblegający pewną planetę, możliwe, że właśnie tą, i samego Thanosa przebywającego za pomocą dziwnego promienia przypominającego trochę Bifrost, jednak pewnie jest to po prostu promień ze statku Thanosa, który mogliśmy zobaczyć w Infinity War. Dziwne jest jednak, że Thanos zdecydował się przelecieć swym statkiem i użyć tego promienia, kiedy w każdej chwili może użyć kamienia przestrzeni. Zwróćcie też uwagę, że przybył w swojej zbroi, mimo że nie potrzebował jej po zdobyciu kamieni nieskończoności. Czyżbyśmy więc patrzyli na scenę odbywającą się po podróży w czasie, w której Thanos nie ma jeszcze kamieni? Czy cała scena to jedna wielka zmyłka zapowiadana przez braci Russo? Możliwe jest jednak, że faktycznie Avengers udało się przenieść w czasie do momentu, w którym Thanos nie miał jeszcze kamieni nieskończoności. Może są obecnie na planecie, którą Thanos podbił i wybił połowę cywilizacji. Może jest to planeta Gamory albo Xandar i to właśnie tam odbędzie się ostateczna bitwa. Zobaczymy. Teraz widzimy ujęcie na Czarną Wdowę strzelającą do celu, która wpasowuje się do muzyki każdego trailera. Dalej widzimy zmniejszonego Ant-Mana, który chyba właśnie ucieka przed wybuchem. Obstawiam, że ma to miejsce w siedzibie Avengers i że jest to prawdopodobnie atak Thanosa. Zobaczyć bowiem możemy kolejny zestaw Lego zatytułowany właśnie Atak na bazę Avengers. Widzimy nawet małą figurkę Ant-Mana. Prawdopodobnie Avengers zrobią coś, co nie spodoba się Thanosowi i ten postanowi spróbować ich powstrzymać. Może stanie się to po tym, jak Avengers polecą na Tytana dwa i tam będą próbowali walczyć z Thanosem, a może atak nastąpi po pierwszej podróży w czasie. W zestawie widzimy, że Thanos ma tylko dwa kamienie w rękawicy. Może pozostałe udało się zdobyć Avengersom. Na razie widzimy Avengers w nowych strojach zmierzających w stronę zachodzącego słońca. Podobne ujęcie widzieliśmy w spocie Big Game, jednak tam zobaczyć mogliśmy tylko siedem postaci, natomiast teraz zobaczyć możemy Kapitana Amerykę, Ant-Mana, Hawkeye'a, War Machine'a, Czarną Wdowę, a także Starka i Nebulę, którym najwyraźniej udało się wrócić na Ziemię. Nie widzimy jednak Thora i Rocketa, postaci, które zobaczyć mogliśmy w spocie Big Game, chociaż Rocket może gdzieś tam być, tylko po prostu go nie widać, bo ujęcia robione są z dołu. Co do Thora, to podejrzewam, że może on być na osobnej misji. Zauważmy, że na plakacie Endgame Thor jako jedyny patrzy się w drugą stronę, co może symbolizować oddzielne działania Thora.
Możliwe, że po ataku Thanosa na bazę Avengers Thor, może wspólnie z Kapitan Marvel, której też nie widzimy, postanowił polecieć na Tytana dwa, aby odwrócić uwagę Thanosa i umożliwić Avengers kolejny skok w czasie. W pochodzie bohaterów brakuje również dwóch innych postaci, a mianowicie Okoye i Bannera. Tej pierwszej pewnie w ogóle nie zobaczymy w filmie, albo zostanie tylko wspomniana, podobnie jak Hawkeye i Ant-Man w Infinity War. Jest to możliwe, bo nie widzimy jej w żadnym ze zwiastunów, a w początkowej wersji plakatu Endgame jej nazwisko zostało zupełnie pominięte. Co do Hulka, to tak jak już wspomniałem, prawdopodobnie został on po prostu wymazany ze zwiastuna, aby nie spoilerować jego powrotu w Endgame i prawdopodobnie jest on tam razem z resztą postaci. Przejdźmy teraz do ustalenia, czym są zaprezentowane stroje. W większości sklepów, w których sprzedawane są bluzy i koszulki podobne do strojów, są one nazywane Quantum Suits. Faktycznie stroje są dość podobne do tego, który w Ant-Manie i Wasp posiadał Scott Lang i możliwe, że są one zaprojektowane, prawdopodobnie przez Starka i Bannera, właśnie na podstawie stroju Ant-Mana, z tym, że w kolorystyce retrospekcji ze zwiastuna, i pozwolą Avengersom przenieść się do wymiaru kwantowego, a co za tym idzie, do wirów czasowych.
And don't get sucked into a time vortex. We won't be able to save you.
To właśnie w ten sposób Avengers prawdopodobnie przeniosą się w czasie. Tak jak mówiłem w poprzednim omówieniu zwiastuna, mogliśmy zobaczyć sporo zdjęć z planu wyglądających jak bitwa o Nowy Jork, a Avengers mieli na dłoniach dziwne urządzenia. Wcześniej sugerowałem, że jest to przyrząd służący do odmierzania czasu, po jakim muszą wrócić do czasu rzeczywistego, jednak teraz mam wrażenie, że mogą to być po prostu Quantum Suits, bo skoro rękę przyłożył do nich Tony Stark, to prawdopodobnie działają one dzięki nanotechnologii i urządzenia na nadgarstkach bohaterów to nic innego jak miejsce do przechowywania stroju, podobne do rdzenia Toniego. Bracia Russo, zapytani o cel strojów Avengers, odpowiedzieli dość wymijająco, że nazywają je Team Suits, bo Avengers nigdy nie mieli takich samych strojów i ma to być symbol połączenia drużyny po wydarzeniach z Civil War, jednak jest to prawdopodobnie wymówka stworzona, by nie spoilerować filmu. Dochodzimy do tytułu filmu i usłyszeć możemy wspaniałą muzykę. I jak zwykle w zwiastunach Marvela następuje krótka, śmieszkowata scena, w tym wypadku z Thorem i Kapitan Marvel, którą w zwiastunie widzimy po raz pierwszy. Widzimy, jak Thor przyzywa swój topór Stormbreaker, a Kapitan Marvel ani drgnie, prawdopodobnie wiedząc, że Thor i tak nie celuje w głowę. Możemy zobaczyć minutowe rozwinięcie tej sceny, w którym pojawia się odpowiedź na dręczące wszystkich fanów pytanie.
And where the hell have you been all this time?
There are a lot of other planets in the universe. And unfortunately, they didn't Have you guys.
W scenie tej możemy też zauważyć, a raczej usłyszeć, bardzo ciekawą rzecz. Wspomniałem już o tym na Facebooku, ale powiem jeszcze raz. Puszczę teraz fragment sceny i radzę wam, żebyście dobrze się teraz wsłuchali. Nie słyszeliście? No, ja też pierwsze dwadzieścia razy nie słyszałem, ale w końcu doszedłem do wniosku, że w momencie, w którym Thor podchodzi do Kapitan Marvel, usłyszeć możemy głos szepczący I have telepathy. Spróbujcie obejrzeć fragment jeszcze raz, tym razem podgłośniony na maksa. Możliwe, że dalej nie słyszeliście, możliwe, że ktoś coś usłyszał, ale nie jest do końca pewny. I ja również nie byłem, aż wpisałem te słowa w internet. Istnieje wiele osób mówiących, że jest to po prostu złudzenie, nakładający się dźwięk szurania po podłodze stóp Thora i Kapitan Marvel z wzdechnięciem i przeżuwaniem bułki tego pierwszego, ale wydaje mi się, że jeśli tyle osób, w tym ja, usłyszało ten dźwięk niezależnie od siebie, to chyba jest to znak, że... Yy, że co właściwie? Czyżby znaczyło to, że Kapitan Marvel poza lataniem, strzelaniem promieniami z dłoni i oddychaniem w kosmosie może również porozumiewać się telepatycznie? Czy jest to po prostu moc braci Russo do trollowania fanów? Zobaczymy prawdopodobnie dopiero na premierze. Wiem, że odcinek wyszedł już bardzo późno i bardzo blisko premiery filmu. Jeśli ktoś nie wie, kiedy to ma miejsce, zapraszam na moją stronę na Facebooku, gdzie odliczam kolejne dni wraz z ukazywaniem nowych plakatów filmu lub na moją stronę internetową. Dla tych, którzy nie widzieli na Facebooku, założyłem moją własną stronę internetową, na której znaleźć możecie najważniejsze informacje o filmach, postaciach, a niedługo również i serialach należących do kinowego uniwersum Marvela. A także ułożoną przeze mnie kolejność oglądania filmów, bardziej dokładną niż te dostępne na kanale. Strona jest na razie niestety tylko w wersji wstępnej i nie działa poprawnie na większości telefonów, więc póki co zachęcam do korzystania z niej na komputerze. Oczywiście cały czas będę ją rozwijał i poza stworzeniem wersji na telefony będę dodawał więcej informacji o serialach, postaciach i filmach z M C U, a także co jakiś czas aktualizował kolejność oglądania. Jeśli chcecie zobaczyć moją stronę, zapraszam do opisu, gdzie znajdziecie link. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że dość długi i lekko spóźniony odcinek Wam się podobał. Piszcie, co jeszcze ciekawego znaleźliście w zwiastunie lub zadawajcie pytania w komentarzach, zanim czwarta część Avengers wejdzie do kin. A po tym wydarzeniu przypominam, że panuje zakaz spoilerowania filmu przez najbliższe dwa tygodnie. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kinie. Cześć!